Co będę jadł na pielgrzymce? Od czasu, jak chodzę na pielgrzymki, nie zdarzyło mi się, żebym po którejkolwiek wrócił szczuplejszy.
Każdego dnia docieramy do miejscowości, w której mieszkańcy najczęściej przygotowują dla nas jakiś obiad. Często jest to zupa. Czasem też czeka na nas kuchnia polowa. Kiedy też docieramy na nocleg, osoby, które nas goszczą, przygotowują dla nas też jakiś posiłek, obiad, kolację, też śniadanie. A w ostateczności nawet są sklepy po drodze, też można się jakoś zaopatrzyć.
Przez większość dni jesz to, co dostaniesz od ludzi, czy to będą kanapki, które sobie zrobisz rano na drogę przy śniadaniu wychodząc od gospodarzy, czy jakieś takie na małych postojach mamy też czasami placek, czy kanapki od dobrych ludzi. I właściwie codziennie mamy też zapewniony przy jakiejś parafii posiłek. Najczęściej zupa, bo wiadomo, to najłatwiej dla takiej dużej liczby osób zrobić. Warto tutaj wspomnieć super posiłek w Kotłowie, kiedy dostajemy od ludzi zupę jagodową, bigos, jakieś kotlety czasami też były, jajecznica, pyry z gikiem, masa takich specjałów. I właściwie poza końcowymi dniami, kiedy śpimy gdzieś w remizie czy w szkole, to praktycznie nie musisz wydawać nawet pieniędzy na jedzenie, żeby zapewniać sobie coś we własnym zakresie.
Na pielgrzymce będziesz jadł dużo placków i smakołyków. Głównym daniem jest zawsze zupa pomidorowa. Mamy zawsze dwa dania i dostarczają nam dużo jedzenia. Moim ulubionym daniem jest zupa jagodowa. Zawsze się od niej brudzę.
Będziesz jadł jedzenie.